Technologia Twin Charger jest obecna od lat i właśnie dlatego, żeby przybliżyć Wam to ciekawe połączenie turbosprężarki i kompresora, trochę cofniemy się w czasie, konkretnie do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Na tapetę weźmiemy Nissana Micrę. Dajcie łapkę w górę i oglądajcie. Marka Nissan w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku stwierdziła, że zorganizuje wyścigi o nazwie March Little Dynamic Cup Race. Dla tych niezorientowanych dodam, że pod nazwą March sprzedawano w Japonii nic innego jak Micrę. Teraz chyba nie muszę mówić, jakie auta brały udział w tych wyścigach. Uturbiony silnik M A dziesięć E T o pojemności jednego litra i mocy siedemdziesięciu pięciu koni został poddany modyfikacjom. Zmniejszono średnicę cylindra z sześćdziesięciu ośmiu do sześćdziesięciu sześciu milimetrów, a co za tym idzie, zmniejszono pojemność silnika z dziewięciuset osiemdziesięciu siedmiu do dziewięciuset trzydziestu centymetrów sześciennych. Zastosowano również aluminiowy blok oraz głowicę w celu redukcji wagi. Tak w dużym uproszczeniu powstał silnik o oznaczeniu M A zero dziewięć E R T. Dodatkowo silnik ten wyposażono w układ doładowania Twincharger i na tym chciałbym się skupić. Bazowy silnik posiadał turbosprężarkę, jednak zespół Nissana chciał czegoś więcej. Dołożono jeszcze kompresor, a żeby być dokładnym, sprężarkę Rootsa zasilaną z wału korbowego. Jest to bardzo prosta, wręcz prymitywna w swojej konstrukcji sprężarka. Niektórzy nawet używają określenia dmuchawa. Dwa wirniki obracają się względem siebie i obudowy, niejako przegarniając powietrze od filtra powietrza w kierunku silnika. Wirniki pracują względem siebie w ściśle ustalonej pozycji, nie dotykają się. Połączone są ze sobą kołami zębatymi. Bardzo ważną cechą tego typu sprężarki jest to, że sprężanie następuje dopiero w momencie, kiedy powietrze na wyjściu napotka jakiś opór. Jest to o tyle ważne, że w przeciwieństwie do innego typu kompresorów w momencie braku zwiększonego zapotrzebowania na powietrze generuje stosunkowo małe obciążenie dla silnika. Kompresor dostarczał powietrze do silnika aż do momentu osiągnięcia czterech tysięcy obrotów na minutę. Po przekroczeniu tej wartości jego rolę przejmowała turbosprężarka. Trzeba zaznaczyć, że kompresor był również rozłączany w momencie spokojnego przemieszczania się pojazdem, aby ograniczyć straty związane z jego pracą. Wróćmy teraz do naszych czasów i poszukajmy takiego rozwiązania w grupie Volkswagena. Macie jakieś propozycje?
Oczywiście, jedne z pierwszych silników jeden cztery T S I również miały zastosowane doładowanie typu Twin Charger. Można je było spotkać w naprawdę wielu samochodach. Golf piątej, szóstej generacji, Audi A trzy, Seat Leon, Ibiza, naprawdę ciężko wymienić wszystkie modele. Niestety, jak wielu z Was wie, silniki jeden cztery T S I nie cieszą się dobrą sławą. Dręczy je naprawdę masa usterek, a skupiając się na samym układzie doładowania, jednym z problemów było sprzęgło elektromagnetyczne, które załącza i rozłącza kompresor. Umiejscowione było jako element pompy cieczy chłodzącej. Różnice, jakie możemy zaobserwować pomiędzy silnikami Nissana i Volkswagena, to kolejność sprężarek. W Nissanie najpierw mamy turbosprężarkę, a dopiero później kompresor. W jeden cztery T S I odwrotnie. Kolejną dość istotną różnicą jest budowa sprężarki Rootsa. W Micrze mamy dwa wirniki po dwie łopaty każdy, natomiast w silniku T S I mamy dwa wirniki po trzy skręcone łopaty zapewniające dużo większą sprawność w porównaniu do starszego odpowiednika. Doładowanie Twin Charger opiera się na wykorzystaniu doładowania mechanicznego za pomocą kompresora oraz turbosprężarki. W niskiej partii obrotów pracuje kompresor, a następnie do pracy wkracza tak zwana turbina. Ktoś zapyta, ale właściwie po co takie kombinacje? Po to, aby jak najbardziej zmniejszyć efekt turbodziury, a w konsekwencji przyspieszyć reakcję silnika na pedał gazu. Jeśli chodzi o dzisiaj, to już wszystko. Jeśli się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę, a ja biorę się za kolejny materiał. Do zobaczenia, cześć!